Inti i jego cywilizacja. Jesteśmy na lotnisku w BuenosAires, stąd lecimy do Limy. Dla nich słońce było Bogiem. Teren górzysty, suchy, bardzo trudny do zamieszkania. Królują tu brunatne odcienie. A to już Lima, też szaro-brunatna. Brak deszczów, brak zieleni. Nawet przy plażach morskich nie ma zieleni. A to już lotnisko Jorge Chavez w Limie. Stąd wyskoczymy na miasto. Lima, wieczór w San Miguel. Wielkie centrum sklepowe i kasyno. Jan Paweł drugi. Miasto tętniące życiem. Mieszka tu dwadzieścia milionów. Prywatne mini-autobusy zatrzymują się na przystankach, głośno ogłaszając kierunek swojej jazdy. I choć chmury po ziemi się snują, to deszczu tu prawie nigdy nie ma. Jest to jedna z najsuchszych okolic na świecie. Ładnie tu i kolorowo, ale głośno. Czas jednak na lotnisko wracać.